Grupa A B zamknęła drugi kwartał dwa tysiące dziewiętnastego roku przychodami rzędu dwa przecinek jeden miliarda złotych i zyskiem na poziomie dwunastu przecinek dwóch miliona złotych. Na uwagę zasługują bardzo dobre wskaźniki finansowe, czyli bezpieczne wskaźniki zadłużenia, wskaźnik zadłużenia ogółem netto finansowego do EBITDA na poziomie dwa trzy, jak i również bardzo korzystne wskaźniki związane z płynnością i rotacją kapitałem pracującym. Jednocześnie zwracam uwagę na to, że zamknęliśmy kwartał i cały rok finansowy zadłużeniem o prawie dwadzieścia procent niższym w porównaniu do analogicznego okresu przed rokiem. Grupa A B konsekwentnie od lat realizuje wielokanałowy rozwój, czyli nie tylko core business, w którym też, jak popatrzymy na analizę dziesięciu największych linii produktowych, to w siedmiu z nich, w siedmiu z dziesięciu powiększyliśmy nasze udziały rynkowe, ale to również i wielokanałowy rozwój w projektach, czyli R T V A G D, to również sprzedaż oprogramowania w modelu subskrypcyjnym, czyli cloud, to sprzedaż produktów w części digital signage, jak i również bardzo dobre dostosowanie do wymagań naszych klientów, jeżeli chodzi o obsługę w kanale e-commerce'owym, ale przede wszystkim pragnę zwrócić uwagę na bardzo silną pozycję Grupy A B w kanale S M B, w szczególności w obsłudze sieci franczyzowych, których jesteśmy właścicielem, a które w przekroju trzech krajów, jeżeli chodzi mierzone ilością punktów, to prawie jeden przecinek dziewięć tysiąca punktów sprzedaży, w których rok do roku zrealizowaliśmy obroty będące o dziewiętnaście procent wyższe w porównaniu do analogicznego okresu przed rokiem. Zamknęliśmy rok dwa tysiące osiemnasty dziewiętnasty z końcem czerwca bardzo dobrymi wynikami finansowymi, wzrostem przychodów o prawie siedem procent, ale to już za nami. Przed nami nowy rok finansowy, nowe wyzwania, który mógłbym zdefiniować z jednej strony jako kontynuacja działań w core biznesie, gdzie otoczenie rynkowe pokazuje wzrosty i chcemy to wykorzystać. Z drugiej strony chcemy realizować nowe projekty i kontynuować obecne projekty rozwojowe, takie jak Smart Home, a jednocześnie to, na co na pewno będziemy kłaść duży nacisk, to poprawa marż, które uważamy, że w najbliższym okresie są możliwe do realizacji.